Czy jest możliwe utworzenie w pełni funkcjonalnej, wirtualnej infrastruktury, która później posłuży jako baza do treningów z zakresu cyberbezpieczeństwa w czasie poniżej sześćdziesięciu sekund? Sprawdźmy, jak wygląda to w CDeX. Aby utworzyć taką infrastrukturę, należy przejść do zakładki Scenario Building Tools, a następnie Infrastructures. Wybieram przycisk Create i nadaję nazwę mojej infrastrukturze. Zapisuję i CDeX od razu przekierowuje mnie do widoku szczegółowego mojej infrastruktury i mogę zdefiniować sieć wirtualną. Nadaję jej nazwę oraz zakres I P i mogę przystępować do dodawania maszyn do mojej infrastruktury. W pierwszym kroku muszę wybrać maszynę z listy wcześniej zdefiniowanych, natomiast w drugim kroku muszę zdefiniować interfejsy sieciowe dla tej maszyny. Mogę również nadać adres statyczny. Jeśli tego nie zrobię, to CDeX nada adres z puli D H C P. Odświeżę schemat i tak wygląda gotowa infrastruktura.